Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Dzisiejszy odcinek historii zespołów będzie poświęcony ekipie, która jeszcze niedawno gościła w F jeden. Jak się zapewne domyślacie, tym zespołem jest Racing Point. Jeśli spodoba Wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i udostępnijcie materiał znajomym. A teraz lecimy z tematem. W trakcie przerwy wakacyjnej sezonu dwa tysiące osiemnastego hinduskie Force India przez długi jego właściciela Vijaya Mallyi zostało przejęte przez konsorcjum Kanadyjczyka Lawrence'a Strolla. Co prawda lepszą ofertę złożył ponoć rosyjski oligarcha Dmitrij Mazepin, ojciec Nikity, ale na całe szczęście została ona odrzucona. Od Grand Prix Belgii do końca sezonu dwa tysiące osiemnastego stajnia z Silverstone startowała jako brytyjski zespół Racing Point Force India, przez co ich dorobek w klasyfikacji konstruktorów został wyzerowany. To spowodowało, że zajęli oni na koniec sezonu siódme miejsce. Gdyby nie wyzerowanie, to byliby dwie lokaty wyżej. Więcej o zmianie właściciela znajdziecie w historii zespołu Force India, o której poświęciłem dwa odcinki. Zachęcam do ich obejrzenia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zespół Lawrence'a Strolla startował już pod nazwą Racing Point. Tym samym człon Force India zniknął na amen z nazwy. Mimo zmiany właściciela, szefem stajni Silverstone nadal był Otmar Szafnauer, a dyrektorem technicznym Andrew Green. Bolid o oznaczeniu R P dziewiętnaście był pomalowany w różowo-niebieskie barwy. Różowy pojawił się dlatego, że sponsorowała ich firma B W T. Pod ich nazwą były dla brytyjskiej stajni dostarczane silniki Mercedesa. Niebieski widniał zaś dlatego, że ich tytularnym sponsorem zostały zakłady bukmacherskie SportPesa. Po zmianie właściciela z zespołu został wyrzucony Francuz Esteban Ocon, gdyż musiał zrobić miejsce dla syna Lawrence'a Strolla, Lance'a, który przez dwa lata jeździł dla Williamsa. W zespole pozostał jednak Sergio Perez. Do przerwy wakacyjnej punktował tylko trzy razy, zaś po przerwie wakacyjnej punktował w każdej rundzie z wyjątkiem Singapuru. Lance Stroll przez cały sezon punktował tylko sześć razy, jednak, o dziwo, to właśnie on był bliżej wywalczenia podium. Miało to miejsce podczas szalonego Grand Prix Niemiec na Hockenheim, gdzie podczas jednej z neutralizacji założył sliki i przez chwilę prowadził. Ostatecznie skończył na czwartym miejscu. Kanadyjczykowi podczas F P jeden w Belgii rozwaliła się pokrywa silnika. Na Monzy z kolei z jego ust padł w stosunku do Sebastiana Vettela taki oto komunikat.
Seen Stroll, but I don't know if he was looking to see who was coming through.
Just came back on the circuit like an idiot.
Na koniec sezonu dwa tysiące dziewiętnastego zespół SportPesa Racing Point zajął siódme miejsce z dorobkiem siedemdziesięciu trzech punktów. Do szóstego Toro Rosso zabrakło im dwunastu oczek, a do piątego Renault osiemnastu.
Na sezon dwa tysiące dwudziesty Sport Pesa przez kłopoty finansowe odeszła od Racing Point, przez co ich tytularnym sponsorem zostało B W T, a nowy bolid o oznaczeniu R P dwadzieścia był cały różowy. Nowa konstrukcja zyskała przydomek Różowy Mercedes, a zespół Tracing Point. Nie bez powodu bowiem bolid R P dwadzieścia był bliźniaczo podobny do mistrzowskiego bolidu Mercedesa W dziesięć z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Andrew Green stwierdził, że bolid ma pewne podobieństwa w niektórych obszarach, ale zaprzeczył, że doszło do przeniesienia projektów pomiędzy zespołami. Projekt z zespołu Silverstone wywołał duże kontrowersje wśród innych ekip. Zak Brown powiedział wprost, że bolid R P dwadzieścia jest czymś, co wydaje się być zeszłorocznym Mercedesem. Auto Racing Point było nie tylko podobne do Mercedesa z dwa tysiące dziewiętnastego, ale też szybkie. Dzięki niemu brytyjski team walczył o trzecie miejsce w konstruktorce z zespołami Renault i McLaren. Nie było jednak zbyt prosto. Na początku opóźnionego z powodu pandemii COVID dziewiętnaście sezonu zespół Lawrence'a Strolla dostał karę czterystu tysięcy euro i odjęcie piętnastu punktów zdobytych podczas Grand Prix Styrii. Renault pozwało ich za nieregulaminowe wloty powietrza do hamulców, które to miały być skopiowane z Mercedesa W dziesięć. Zdaniem francuskiej ekipy te wloty powietrza pozwalały na skuteczne chłodzenie układu hamulcowego, co pozwalało Perezowi i Strollowi na późniejsze hamowanie przed zakrętami i zyskiwanie setnych części sekund nad rywalami. Takie same wloty Racing Point używał również na Węgrzech i w Wielkiej Brytanii, ale zespół otrzymał jedynie naganę. Jak się później okaże, wymierzona kara będzie miała kluczowe znaczenie w walce o najniższy stopień podium klasyfikacji konstruktorów. Inną dużą przeszkodą dla brytyjskiego teamu były choroby kierowców. Sergio Perez jako pierwszy nie wziął udziału w weekendzie z powodu zakażenia się koronawirusem. Checo został wycofany z dwóch rund na Silverstone, a jego miejsce zajął tymczasowo doświadczony Niemiec Nico Hülkenberg, który spisał się dobrze. Co prawda do Grand Prix Wielkiej Brytanii nie przystąpił z powodu awarii samochodu przed startem wyścigu, ale już podczas Grand Prix siedemdziesięciolecia było lepiej. W kwalifikacjach był trzeci, a w wyścigu siódmy. Przed kwalifikacjami do Grand Prix Eifelu na niemieckim Nürburgringu z weekendu wycofany został Lance Stroll. Kanadyjczyk czuł się fatalnie, ale wynik jego testu na COVID był negatywny. W ostatniej chwili zastąpił go Nico Hülkenberg. Niemiec nie zdążył zaprzyjaźnić się z torem, przez co w kwalifikacjach był ostatni. W wyścigu było jednak dużo, dużo lepiej, bowiem zajął ósme miejsce i został wybrany kierowcą dnia. Punkty zdobyte w Niemczech są dla Hulka póki co ostatnimi w F jeden. Póki co, bowiem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Nico będzie kierowcą Haasa.
Obydwaj kierowcy po dwa razy stawali na podium. Najlepsze dla zespołu było Grand Prix Turcji i Grand Prix Sakhiru. W Stambule Lance Stroll wywalczył pierwsze w karierze pole position. Perez podczas tego samego weekendu był trzeci w kwalifikacjach i drugi w wyścigu. W Sakhirze kierowcy różowej stajni wywalczyli podwójne podium. Stroll był trzeci, a Checo wygrał i to pomimo faktu, iż na pierwszym okrążeniu obrócił go Charles Leclerc. Meksykanin swoją pierwszą wiktorię odniósł w swoim sto dziewięćdziesiątym wyścigu w karierze. W dwa tysiące dwudziestym roku mógł jeszcze więcej razy stanąć na podium, jednak w Niemczech i na Imoli został ich pozbawiony przez błędy strategiczne, a podczas Grand Prix Bahrajnu na kilka okrążeń przed końcem wybuchł mu silnik. Przed wyścigiem na torze w Mugello Sergio dowiedział się, że po zakończeniu sezonu dwa tysiące dwudziestego zostanie bezceremonialnie wyrzucony z zespołu, a jego miejsce zajmie Sebastian Vettel. Na całe szczęście, dzięki wygranej w Sakhirze i zajęciu czwartej lokaty w punktacji kierowców, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jeździ z Verstappenem w Red Bullu. Stroll natomiast oprócz trzeciego miejsca w Sakhirze i pole position w Turcji wywalczył jeszcze trzecią lokatę na Monzy. Był jednak bardzo chimeryczny. Na Mugello swoim wypadkiem wywołał czerwoną flagę, na Imoli potrącił mechanika, a w Bahrajnie zakończył wyścig do góry kołami. Na koniec sezonu dwa tysiące dwudziestego B W T Racing Point zajął czwarte miejsce z dorobkiem stu dziewięćdziesięciu pięciu punktów, a gdyby nie kara, to byliby na trzecim miejscu mając dwieście dziesięć punktów. Oprócz kary swoje trzy grosze dorzucił również fakt, iż co prawda stajnia Silverstone była realnie trzecią siłą stawki, ale w przeciwieństwie do McLarena nie miała równego składu kierowców. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zespół Lawrence'a Strolla startuje pod nazwą Aston Martin. Stało się tak, ponieważ biznesmen kupił udziały brytyjskiego producenta samochodów. To właśnie w barwach Astona Sebastian Vettel zakończył w dwa tysiące dwudziestym drugim roku karierę sportową. W tym samym roku Aston Martin założył swój program juniorski, a ich pierwszym członkiem został mistrz F dwa Brazylijczyk Felipe Drugovich. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku partnerem zespołowym Lance'a Strolla jest Hiszpan Fernando Alonso. Podsumowując, zespół Racing Point, choć był w stawce F jeden tylko przez dwa lata, to byli w stanie wygrać wyścig w przeciwieństwie do ich poprzednika Force India. Ekipa została jednak w głównej mierze zapamiętana przez fakt, iż ich bolid z roku dwa tysiące dwudziestego był podejrzanie podobny do Mercedesa z dwa tysiące dziewiętnastego. Warto też pamiętać, że dzięki świetnym wynikom w tej stajni Sergio Perez uratował swoją karierę i do dziś jeździ w Formule jeden. A wy z czego zapamiętaliście Racing Point? Piszcie w komentarzach. Na dziś to wszystko. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze propozycje na następny odcinek. Dzięki za uwagę i widzimy się wkrótce. Cześć!